Z plecakiem pani nie wejdzie do muzeum. Będzie trzeba zdeponować w szatni.
Jakie ma być?
A dlaczego? Dlaczego to pan powie? Zamek Lubelski, tak? Czy jest to zamek tak naprawdę? Jak pani...
W kaplicy Świętej Trójcy, naszym najcenniejszym zabytku, który został wpisany w roku 2007 na listę Europejskiego Dziedzictwa Kultury, a od roku 2011 jest jednym z 7 nowych cudów Polski. Był taki plebiscyt i my znaleźliśmy się na tej liście. Na czym polega wyjątkowość kaplicy Świętej Trójcy? Nie jest ona wprawdzie najstarszym obiektem Lublina, bo jest nim wieża, której fragment Państwo widzą przez okno. To jest jedyny zabytek sztuki romańskiej z połowy XIII wieku, ale za to jest najcenniejsza. Gdyby Państwo mieli odpowiedzieć na pytanie, dlaczego jest tak cenna, na czym polega jej wyjątkowość, to odpowiedź powinna brzmieć następująco. W gotyckiej architekturze, jaką tutaj mamy, typowej dla średniowiecznej Europy Zachodniej, mamy rusko-bizantyjskie malowidła typowe dla Wschodu. W rzymskokatolickiej świątyni, bo taką była zawsze, mamy freski typowe dla cerkwi prawosławnej. To połączenie jest niezwykle rzadkie i oryginalne. Mówimy więc, że jest ona miejscem, gdzie łaciński Zachód łączy się z bizantyjskim Wschodem. Jest to przykład wielokulturowości Lublina, wzajemnej tolerancji. Czy dobrze mnie słychać? Bardzo dobrze. Najstarsze wzmianki o kaplicy Świętej Trójcy w Lublinie pochodzą z roku 1326, ale to nie jest ten obiekt. Musiała istnieć inna kaplica, która nie przetrwała do naszych czasów. W oparciu o I nie miała tych malowideł. Miała prawdopodobnie jakieś własne malowidła. Kolejny władca, Jagiełło, decyduje o jej wnętrzu. Dlaczego Władysław Jagiełło decyduje o tym, że prawosławne w swojej genezie malowidła będą w rzymskokatolickiej świątyni? Należy sięgnąć do pochodzenia Jagiełły. Władysław Jagiełło był synem Olgierda i Juliany. Olgierd był wielkim księciem litewskim, ale Juliana była ruską księżniczką nad zachodnią i że w kilku świątyniach w Polsce ufundował takie właśnie rusko-bizantyjskie malowidła. Między innymi w Krakowie, w Gnieźnie, na Łyścu w opactwie benedyktynów. Do naszych czasów przetrwały trzy miejsca, trzy malowidła rusko-bizantyjskie Fundacji Jagiełły. W naszej świątyni, w nawie i w prezbiterium, w Sandomierzu, ale tylko w kolegiacie, ale tylko w prezbiterium i w Wiślicy w województwie świętokrzyskim niewielkie fragmenty w prezbiterium. Kaplica, którą macie Państwo u siebie w Krakowie, nie jest kaplicą Fundacji Króla. I teraz, proszę Państwa, nie przetrwały też Syrianie na Wawelu z tymi malowidłami. Władysław Jagiełło i cała dynastia Jagiellonów Jagiellończykami. On również dba o tę kaplicę. Kolejny władca, Zygmunt Stary, decyduje o przebudowie gotyckiego zamku Kazimierza Wielkiego w renesansową rezydencję na wzór Wawelu. Ściąga tutaj artystów włoskich, między innymi mistrza Bartolomeo, którego wykorzystania Vecchi, i kaplica również zyskuje renesansowe elementy. Dzisiaj jest to obiekt gotycki z elementami renesansu. Ostatni władca z tej dynastii, Zygmunt August, i w tej kaplicy przez pół roku odbywają się msze, nabożeństwa 69, którą Państwu pokażę. Warszawę pod koniec XVI wieku sytuacja staje się dla nas niekorzystna. W drugiej połowie XVII Lublin najpierw jest w zaborze austriackim, później jest miastem Księstwa Warszawskiego, potem przez 100 lat jest miastem Królestwa Polskiego podległego Rosji, potem znów jest 3 lata w zaborze austriackim. W czasach istnienia Królestwa Polskiego, czyli zabór rosyjski, w latach 1824-26 zapada decyzja o wzniesieniu nowego gmachu przeznaczonego na wzorcowe więzienie, który mamy dzisiaj, proszę Państwa. To jest więzienie, budynek więzienny w stylu neogotyk angielski, dopasowany z archaniołów, Matkę Bożą i Jana Chrzciciela. I jest tu motyw Trójcy Święty, bo musi być. Chrystus na tronie z Ewangelią to jest Chrystus Pantokrator, Wszechwładca. Nad nim Duch Święty w postaci gołębicy i niewidzialny Bóg Ojciec, od którego odchodzą promienie. To jest motyw Trójcy Świętej według Nowego Testamentu. Chrystus otoczony jest symbolami czterech ewangelistów. Mamy też tutaj czterech archaniołów, one otaczają całą Trójcę Świętą. Tu jest archanioł Gabriel, jest Michał i niewidoczne z tego miejsca Rafał i Uriel. Jest ich czterech. Jest też scena zwana modlitwą. Matka Boża i Jan Chrzciciel zwróceni w kierunku Chrystusa. W scenie modlitwa to najwięksi orędownicy ludzkości, zwłaszcza w dzień Strasznego Sądu. Oraz blisko okien takie dziwne skrzydlate pierwsza triada istot niebiańskich, serafim, cherubim w środku trony. One symbolizują Bożą miłość i mądrość. Nad państwem aniołowie klęczy przed Matką Bożą i Jezusem, zanim biskup Mikołaj, ten święty Mikołaj był biskupem bardzo poważanym w Kościele Wschodnim i on poleca króla Matce Bożej Jezusowi. Matka Boża czyni to również. Jezus błogosławi. Mówi się, że jest to jedyny portret wykonany za jego życia, który mamy podwójny krzyż, crux bina, osobiste godło Jagiełły Jagiellonii. Ten sam podwójny krzyż na czerwonej tarczy herbowej jest tam na samej górze, proszę zobaczyć, nawy, ale nawet na podstawie głównego ołtarza zostały wydrapane napisy. Jest ich przeszło 200, około 200 udało się odczytać, powstały na ten temat artykuły. Wiemy, że nie mają charakteru religijnego. Są to imiona, nazwiska, daty, teksty, czasem rysunki. Najstarszy pochodzi z 1519 roku, ostatni z 1934. Te najstarsze na pewno zostały znalezione pod tynkami, bo kiedy kopię wykonywał Smoliński, kopię tej sceny, to on również skopiował napisy wydrapane pod tą sceną. Czynnym napisał Pio Jerzewski, wydrapał swój herb Prus III, datę 1569 i tekst w języku łacińskim Unia facta est cum ducatus Lituaniae. Unia z Litwą stała się faktem, dokonała się, doszło do... Proszę teraz jeszcze dosłownie 2-3 minutki, gdyby Państwo chcieli sobie tutaj zdjęcia zrobić. Tutaj się troszkę zatrzymajmy na chwilę, bo tu na kilka rzeczy.
Proszę Państwa, tak zwany różańcowy, można zobaczyć w pobliżu na zdjęciu portale w kościele Świętego Wojciecha. Z tyłu są poszczególne grupy konserwatorów fragmenty. Tu w latach 50., a to ostatnie prace trwające od roku 76 do 90. I na korytarzu jeszcze, o tu jeszcze chwileczkę. Nazywał najpiękniejsze miasta Polski między innymi i znalazł się wśród nich Lublin. Hogenberg wykonał takie miedzioryty. Więc wiemy, jak wyglądało wzgórze zamkowe w 1618 roku. Renesansowy zamek, z którego nic nie zostało, wieża i nasza kaplica Świętej Trójcy. A to są obiekty już z innych wzgórz.
Ja też. Ale przecież pamiętasz na wsiach, to wisiały takie, wiesz, wycięte z papieru zazdrości. Gdzie to robili?
Ja nie wiem, czy proszę cię, czy ma to miejsce wszystko, ale tak wiesz, taka wyjątkowa ikona. Bo zazwyczaj to taka smutna.
Zaraz, zaraz, co tu jest jeszcze?
Właśnie bardzo oryginalna jest.
XIX wieku. No.
Ale że no, też bardzo oryginalny sposób przedstawiony. Naprawdę takie rzeczy tu są niezwykłe.
No to czaszka się. Nie, to tylko ten, który mówisz? Ten ma czaszkę ludzką.
Stań sobie tu. A stań sobie, widziałaś to z drugiej strony. No to dlatego ci zwracam.
Święta Magdalena i święty Piotr. Z tej strony, a z tej strony nie.
Rewelacja coś takiego.
Pogodna. Taka zatroskana, ale pogodna.
Ale takie duże, to tak jakby siedmioletnie dziecko trzymała, nie takiego małego Jezuska.
Tak, tak. Też jest inna. A to jest inna.
Tak,
A przecież jest jedna. Prymitywne malarstwo, tak bym to nazwała.
No przepraszam.
Te różne figureczki. Instrumenty ludowe. No po co ja tego już nie zbieram?
O, jakie akordeony.
Duży pas, ta jest taka wielka. Ciekawe. Krady. Czekaj. Trzeba trochę zobaczyć, a nie przelecieć.
Kołowrotki.
Miała romanse z nim.
A ile mamy czasu tam na dobrą sprawę?
Ale to dużo tych sal, Boże.
Ktoś może do Lorenza chodzić? 580.
Ty, książę Józef Poniatowski. Ładny chłopak.
Bitwa pod Raszynem.
O Lwowie jesteśmy, nie mówię, że to jest tylko Lwowa, ale jednak bardzo silna związki Lwowa z Z Lublinem, stąd kopia lwa, który kiedyś takie lwy znajdowały się na cmentarzu Łyczakowskim, przy tym Populandia było główne kiedyś wejście na cmentarz Łyczakowski, to na cmentarz Konrad Łyczakowski, był nawet cmentarz komunalny. Tylko że tamte lwy miały nie herb Lwowa, tylko napis zawsze tobie wierny Polsko. Dwa lwy zawsze tobie wierny Polsko na dwa lwy naprzeciwko lwego. I to jest takie nawiązanie do tego. Tutaj są jeszcze czasy, to jest koniec